No, dzisiaj bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. Przed meczem zapowiadałem w jednym z wywiadów, że bardzo bym chciał, żebyśmy zagrali taki pewny mecz, w którym zdominujemy przeciwników i przede wszystkim zdobędziemy 3 punkty na swoim terenie, bo do tej pory w tym sezonie albo był niesmak, albo niedosyt po tych meczach w Uranie. Cieszę się, że w końcu taki mecz nadszedł i dzisiaj od początku do końca dominowaliśmy na boisku, a graliśmy przeciwko drużynie, która ostatnio ma dosyć dobry okres za sobą, także nasze zwycięstwo podwójnie nas cieszy. Jeszcze w obliczu tego, w jakiej sytuacji znajdowaliśmy się i my, i Będzin w tabeli przed tym meczem i w jakiej się dalej znajdujemy obecnie.
Można czasami spijać śmietankę, a czasami trzeba stanąć po prostu. Ja pierwszy raz w życiu nie wyszedłem w 10, ani jako zawodnik, ani jako trener, a to jest wstyd dla sportowca, nie ma o czym mówić. A też nie mam zamiaru uciekać, ani nie wiem, uciekać od dziennikarzy, ani uciekać. Ja biorę odpowiedzialność za to, bo to ja jestem trenerem. A nie mam w ogóle dzisiaj, nie zarzucam nic zawodnikom, bo to są chłopaki, którzy naprawdę mają kawał serducha i na tyle umiejętności, że próbowaliśmy walczyć z Suwałkami, próbowaliśmy walczyć ze Skrą, a dzisiaj próbowaliśmy, ale no byliśmy tłem dzisiaj. Nie mam zamiaru tutaj się tłumaczyć w jakikolwiek sposób. No, mnie jest wstyd, ale nie, żeby było jasne, nie mam w ogóle żadnych pretensji do zawodników, bo mamy jeszcze przed sobą trochę czasu, trochę grania. Liga się tak rozkłada, że dwa mecze w jedną, jeden mecz w tą i nagle tam skaczesz po tej tabeli, chociaż nie ma na nią co patrzeć. Ja generalnie chciałbym potrenować, bo musimy potrenować troszkę, bo 3 tygodni nic nie robimy, tylko jeździmy i gramy, ale nie wytłumaczenie, nie mam zamiaru tego modnego ostatnio tłumaczenia, że czy to korona, czy nie korona. Po prostu sportowo dzisiaj nie graliśmy źle, a przede wszystkim nie mogliśmy przyjąć zagrywki. No, jeżeli dwa zespoły się spotykają, może na większym potencjale Olsztyn, ale my przyjmuje na poziomie 65%, a my na poziomie 25%, to w męskiej siatkówce mniej więcej to wyglądało sety jak do 18, mówię po trzecim. I tak to wyglądało. Nie mogliśmy przyjąć zagrywki. Mamy problem, bo nie mamy problem z przyjęciem i od początku sezonu. Jeżeli utrzymamy poziom ataku, tak jak utrzymywaliśmy, to gdzieś potrafimy się bić, ale jak już nie jesteśmy w stanie utrzymać poziomu ataku na wysokiej piłce, no to, bo gramy praktycznie cały czas na wysokiej, ale staję i mówię, walczymy dalej. Ja się nie mam zamiaru tutaj poddawać, nie mam zamiaru tutaj, nie wiem, robić jakichś scen, czy w ogóle unosić głos. Ja w ogóle do zawodników nie mam, nie będę żadnych tutaj ani rozmów, ani czymkolwiek. To są chłopcy z charakterem, z jajami. Mamy dużo przejść i w tym roku, w poprzednim, a oni mimo wszystko stają zawsze i na treningu, i na meczu próbują. Nie zawsze to się udaje, Ale mimo wszystko jest to dla sportowca i dla mnie, dla nich na pewno wstyd, jeżeli przegrywasz do 7. I to jest wstyd i to trzeba powiedzieć jasno.
Ja uważam, że zagraliśmy bardzo dobrze dzisiaj. Myślę, że od początku tego meczu wyszliśmy bardzo zmotywowani, zresztą co było widać na boisku. Każdy gdzieś tam w środku bardzo chciał wygrać i bardzo potrzebowaliśmy tego zwycięstwa. Gdzieś w tych poprzednich meczach brakowało niewiele i dzisiaj w końcu ta gra zaskoczyła, zagraliśmy bardzo dobre spotkanie i wygraliśmy 3-0.
Myślę, że dzisiaj to był taki Olsztyn, jaki chciałbym oglądać jak najwięcej i na pewno jeszcze są jakieś rezerwy jak zawsze, ale myślę, że dzisiaj zagraliśmy mecz bardzo dobry, no, bardzo dobry.
Troszeczkę teraz gdzieś ta głowa zluzuje i na tych treningach to, co cały czas robimy, w końcu przełożyliśmy na mecz. I myślę, że daje to nam jeszcze większą motywację do jeszcze większej pracy na treningach i do takiej gry w kolejnych meczach.